Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Dzisiaj zapraszam Państwa na lekcję o różnicy między amerykańskim i brytyjskim angielskim, a głównie spojrzymy na inne słowa, które są używane w wersji amerykańskiej i brytyjskiej. Pierwsze słowo to winda. Po brytyjsku powiemy lift, po amerykańsku natomiast elevator. Była taka piosenka Loving an Elevator, um, Aerosmith na przykład. E, kolejne słowo, które inaczej, um, którego użyjemy w inny sposób, to frytki. Po brytyjsku powiemy chips, po amerykańsku French fries. Hmm. Kiedy słyszymy chips, kojarzy nam się to bardziej z chipsami, bo po, po polsku mówimy chipsy, ale nie, nie, nie. Chipsy po brytyjsku to będzie crisps, crisps. Natomiast po amerykańsku chipsy to chips. To się zgadza. Natomiast jeżeli chcemy frytki, to w Wielkiej Brytanii powiemy chips, a w Ameryce french fries. Czyli tu trzeba zwracać na to uwagę. Kolejne słowo, które również różni się, to cukierki. Po brytyjsku powiemy sweets, natomiast po amerykańsku candy. Candy, czyli sweets, brytyjski candy po amerykańsku. Śmieci, no jak jemy dużo cukierków, to mamy dużo śmieci, <laughs> czyli śmieci po brytyjsku będą rubbish, rubbish, po amerykańsku trash, trash, rubbish, trash. Brytyjska, amerykańska wersja. I teraz kolejne słowo, które ostatnio jest bardzo dla nas drogie, <laughs> to benzyna. Po brytyjsku powiemy petrol, petrol. Po amerykańsku natomiast gasoline. Gasoline, często skracane również do słowa gas. Um, no, potrzebna nam jest benzyna, żeby jeździć e, szybko po autostradzie. E, autostrada po brytyjsku to motorway, motorway. Po amerykańsku highway, czyli motorway, highway. A również związane, związane z drogami to chodnik. Gdzieś, te, gdzieś też piesi muszą się poruszać. Chodnik, pavement, pavement po brytyjsku, pavement, sidewalk po amerykańsku. Tu myślę, że łatwo można to słowo zapamiętać, bo sidewalk kojarzy nam się ze spacerowaniem po poboczu, a sidewalk, natomiast po brytyjsku nieco inaczej pavement.
Kolejne słowo odnośnie odzieży to spodnie. Inaczej powiemy po amerykańsku, inaczej po brytyjsku. Trousers po brytyjsku, trousers, natomiast po amerykańsku pants. I tutaj też jest ciekawa sprawa, bo pants po brytyjsku to wcale nie spodnie, tylko bielizna, e, majtki. A, a kiedy chcemy powiedzieć y, majtki bądź bielizna po, po amerykańsku, to powiemy underwear, chociaż to słowo jest dos-, dość bezpieczne w obu, e, w obu e, wersjach underwear, e, ale kiedy szukamy spodni, to jest różnica. Trousers po brytyjsku, pants po amerykańsku. Również jeżeli jesteśmy za granicą, to dobrze wiedzieć jest, jak powiedzieć apteka. Może potrzebujemy lekarstwa, więc jeżeli jesteśmy w Wielkiej Brytanii, to będziemy szukać chemists bądź pharmacy, chemists, pharmacy. I tutaj one, ob, obie te um, wersje są używane. Natomiast w Ameryce będziemy szukać drugstore, drugstore. Ok, to teraz szybki quiz dla Państwa. Czy to jest wersja amerykańska czy brytyjska? Rubbish. Po brytyjsku czy po amerykańsku? Po brytyjsku, tak jest. A spodnie. Pants. Po brytyjsku czy po amerykańsku? Po amerykańsku. Ok. Winda. Lift. Po brytyjsku czy po amerykańsku? Po brytyjsku, dokładnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że na koniec jeszcze dodam, że dobrze jest znać tą różnicę, jeżeli chodzi o te słowa, kiedy podróżujemy, ale również w zależności od tego, z kim rozmawiamy. Jeżeli rozmawiamy z Brytyjczykiem, to on będzie używał innych słów. Natomiast jeżeli chcemy zrozumieć dobrze Amerykanina, to też warto jest znać te słowa, bo będziemy wiedzieć, o czym jest mowa. Jeżeli chcecie Państwo zobaczyć, jakie są jeszcze inne różnice, jeżeli chodzi o amerykański i brytyjski, to zapraszam Państwa na odwiedzenie naszego bloga na fluentbe kropka com kropka p l blog i tam jest fantastyczny artykuł o British or American English. Czy znasz różnicę? To wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online.